Załóżmy, że mamy taki układ i będziemy używać trzy metody lub cztery metody do rozwiązywania tego problemu. Załóżmy, mamy taki układ, wybrałem kierunek prądów, mogą być dowolne. Mam i jeden, i dwa, i cztery. Będę rysował teraz spadki napięcia na tych rezystorów. Pamiętajcie, prąd płynie od wyższy potencjał do niższego. Mamy spadek napięcia tu i tak, tu będzie tak, tu będzie tak i tu będzie tak. I teraz możemy pisać te wzory. Suma algebraiczna, to oczko jest równo zero. To znaczy, będę pisał V jeden, jeżeli idziemy tą stronę w kierunku, kierunku obiegu, będziemy wybierać w kierunku wskazówek zegarka i przyjmujemy kierunki obiegu tych oczek również w sposób dowolny i przystępujemy do układania równań. Jeżeli przechodzimy od minusa do plusa, piszemy plus, od plusa do minusa piszemy minus, minus V R jeden, minus V R dwa, minus V R trzy równa się zero. To znaczy V jeden jest V R jeden plus V R dwa plus V R trzy. Wiemy, że V R jeden to jest R jeden razy I jeden, tu R dwa razy I dwa i to R trzy razy I jeden, bo prąd, który płynie ten, to jest I jeden. To znaczy, to jest R jeden plus R trzy razy I jeden plus R dwa I dwa. To jest pierwszy wzór. Mogę pisać tu na górze, bo tu jest dużo miejsca. Potrzebne tylko to. To jest V jeden równa się R jeden plus R trzy razy, używając prawo Kirchhoffa, ale w prądach, w gałęziach, a nie w oczkach. Dobrze, i teraz drugie oczko. Możemy jeszcze ten węzeł możemy pisać też. To jest I jeden, to jest I dwa plus I cztery.
Dobrze, to jest drugie. Oczko tu mamy wszystko. Jeżeli idziemy tą stronę, widać, że tu będzie plus V R dwa, bo idziemy od minus do plus, minus V R cztery, minus V dwa, minus V R pięć równa się zero. To znaczy minus V dwa równa się V R cztery plus V R pięć minus V R dwa i to jest minus V dwa równa się R cztery razy I cztery plus R pięć razy I cztery, bo I cztery płynie tu, i minus R dwa I dwa. To znaczy to jest R cztery plus R pięć razy I cztery minus R dwa I dwa. Tylko tu musimy, bo mamy dwa równanie, ale trzy niewiadome. To znaczy musimy jeden z nich, który z tych możemy na przykład eliminować I cztery. Jeżeli piszemy I cztery, to jest I jeden minus I dwa. Tu I cztery będzie I jeden minus I dwa. To znaczy mogę pisać, że minus V dwa równa się I jeden będzie R cztery plus R pięć razy I jeden i minus R dwa plus R cztery plus R pięć. R dwa plus R cztery plus R pięć razy I dwa. I teraz piszemy tu drugi wzór i zaczynamy rozwiązywać. To znaczy minus V dwa to jest R cztery plus R pięć razy I jeden minus R dwa plus R cztery plus R pięć razy I dwa. I teraz możemy numerycznie pisać układ równań i spróbujemy rozwiązywać tego. To znaczy to jest dwadzieścia równa się R jeden plus R trzy, to jest pięć i jeden plus R dwa to jest pięć i dwa minus dwadzieścia równa się R cztery plus to jest pięć i jeden i tu minus to plus to plus to pięć to jest dziesięć i dwa.
Teraz możemy rozwiązywać, jeżeli pomnożymy tu przez minus jeden, będzie plus, minus, plus. I teraz dodajemy czterdzieści równa się zero plus piętnaście i dwa, to znaczy i dwa to jest równo czterdzieści przez piętnaście i to jest to jest dwa, sześć, siedem amper. Dobrze, obliczyliśmy i bierzemy jeden z tych do obliczenia i jeden. Bierzemy to, dwadzieścia równa się pięć i jeden plus pięć i dwa, to znaczy dwadzieścia minus pięć i dwa równa się pięć i jeden. I jeden jest tyle, to znaczy i jeden jest dwadzieścia minus pięć razy dwa, sześć, siedem przez pięć i to jest razy pięć, to jest trzynaście przecinek trzy, trzy minus dwadzieścia podzielić przez pięć, jeden, trzy, trzy i jeden jest jeden, trzy, trzy i jeden jest jeden, trzy, trzy. I jeden jest jeden, trzy, trzy, to znaczy i cztery to jest i jeden minus i dwa i to jest jeden, trzy, trzy minus dwa, sześć, siedem i to jest minus jeden, trzy, trzy amper. Dobrze, piszemy wynik tu. I jeden to jest jeden, trzy, trzy amper i dwa, dwa, sześć, siedem amper i i cztery jest minus jeden, trzy, trzy amper. Teraz możemy używać metodę prądów oczkowych. Zobaczymy, jak to oczkowych, to znaczy będziemy wybrać e, prądy oczkowe. Na przykład bierzemy w kierunku wskazówek zegarka, to jest I jeden i to jest I dwa.
I tak samo piszemy wzory suma na algebraiczna. O, przepraszam, będę nazywał tu I cztery. I cztery. Dobrze, piszemy wzory. To znaczy mogę pisać, że suma algebraiczna na ten oczków V jeden to jest R jeden plus R dwa plus R trzy razy I jeden minus R dwa i cztery. Tu będzie minus V dwa równa się R dwa plus R cztery plus R pięć razy I cztery minus R dwa i jeden. To znaczy numerycznie będzie dwadzieścia równa się dwa R trzy to jest dziesięć i jeden minus pięć i cztery. Tu jest minus dwadzieścia równa się minus pięć i jeden plus to plus to plus to będzie dziesięć i cztery. Jeżeli pomnożymy jeden z tych przez dwa, będę miał minus czterdzieści, minus dziesięć i dwadzieścia. To znaczy będę miał to minus to, e, to plus to, minus dwadzieścia równa się zero i tu będę miał e, piętnaście i cztery. I cztery jest minus dwadzieścia przez piętnaście i to jest minus jeden, trzy, trzy amper. Obliczyliśmy, mamy taki sam prąd. Używając jeden z tych możemy obliczyć I jeden dwadzieścia plus pięć i cztery równa się dziesięć i jeden przez dziesięć to jest I jeden. I cztery to jest minus, minus jeden, trzy, trzy. To znaczy to jest I jeden jest jeden, trzy, trzy amper. I jeden jest trzy, a teraz I dwa. I dwa to jest prąd oczkowy I jeden minus I cztery i to jest jeden, trzy, trzy minus minus jeden, trzy, trzy równa się dwa, sześć, siedem amper. Obliczyliśmy metodą prądu oczkowych. Teraz spróbujemy twierdzenie Thevenina.
E, możemy zostawić, załóżmy, bierzemy, bierzemy te twierdzenie Thevenina, bierzemy, możemy e, R cztery jak, e, jak obciążenie, to jest A B. Najpierw V T H obliczymy. V T H to jest, to jest napięcie w stanie jałowym R jeden, R dwa, R trzy i tu jest A B w stanie jałowym bez R cztery i to mamy, mamy R pięć. <clears throat> Napięcie V T H to jest napięcie pomiędzy tych punktach, bo prąd nie płynie, nie płynie tu, to znaczy na V B to jest V A minus V B, V A jest, V B jest dwadzieścia. Teraz musimy obliczyć V A. V B jest dwadzieścia voltów. I teraz obliczymy V A. V A to jest R dwa razy prąd, który płynie tu. I prąd, który płynie tu, to jest R dwa i to jest V jeden, to jest V dwa, V T H obliczymy, to jest V jeden przez, yy, przez R jeden plus R dwa plus R trzy i to jest R dwa, to jest pięć, podzielić to jest dwadzieścia, podzielić przez dziesięć, to jest dziesięć voltów. dziesięć minus dwadzieścia to jest minus, minus dziesięć voltów. I mamy V T H jest minus dziesięć voltów. R T H teraz, to znaczy R T H to jest rezystancja pomiędzy A B bez zasilania i to jest R T H, to jest R pięć plus tych R dwa, który jest równoległy z R jeden plus R trzy. To jest R T H. Tak, to jest to. Przepraszam. To jest Pomiędzy, tak, to jest R pięć i tych trzy, które są, które są to i to jest szeregowo, równoległe z tym i szeregowo z R pięć. Dobrze, R pięć to jest trzy plus R dwa. R dwa to jest pięć, równoległy z R jeden plus R trzy. R jeden plus R trzy to jest pięć też. I to jest dwa przecinek pięć. I to jest pięć przecinek pięć ohmów, tak? Mam nadzieję, nie pomyliłem się. R pięć jest trzy, tak. R T H jest pięć przecinek pięć ohmów. Zobaczymy, czy będziemy mieli I cztery musi być ujemny, bo tu będziemy obliczyć R T H. Mamy R cztery, który jest dwa ohmy. Tu mamy dokładnie ujemny. Prąd płynie tą stronę i to znaczy to jest to jest pięć przecinek pięć ohmów. To znaczy I cztery to jest V T H, który jest minus dziesięć przez siedem przecinek pięć i to jest minus jeden przecinek trzy trzy amper. Dobrze, bardzo dobrze. Teraz spróbujemy metodę Millmana, ale będziemy używać R dwa. R dwa, bo R dwa tu będzie R dwa. Rysuję jeszcze raz Millmana. Będziemy używać. I tu jest, jest nasz. Teraz będziemy obliczyć I dwa używając Millmana. To znaczy musimy szukać schemat zastępczy tego układu. Dobrze, to jest V zero, to jest R zero i pomiędzy A B mamy R dwa. I tu mogę V zero Millmana to jest V jeden, bo mamy dwa generatory, które są równoległe. V jeden przez R R jeden plus R plus R trzy plus V dwa przez R cztery plus R pięć podzielić przez jeden przez R jeden plus R trzy plus jeden przez R cztery plus R pięć. To znaczy to jest dwadzieścia przez R jeden plus R trzy pięć plus dwadzieścia przez pięć przez jeden przez pięć plus jeden przez pięć, to jest cztery plus cztery przez dwa piąte, to jest osiem przez dwa piąte, tak, dwa piąte to jest czterdzieści, pięć razy osiem to jest czterdzieści, tak, przez dwa i to jest dwadzieścia voltów. V zero jest dwadzieścia voltów, jeżeli nie pomyliłem. osiem, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa plus osiem, czterdzieści. Dobrze. Obliczyliśmy, obliczyliśmy V zero, R zero teraz jeden przez R zero to jest jeden przez R jeden plus R trzy plus jeden przez R cztery plus R pięć, jeden przez R zero. Mam nadzieję, będę miał czas skończyć tego. I została nam superpozycja jeden przez pięć plus jeden przez pięć to jest dwa piąte, to znaczy R zero to jest pięć przez dwa i to jest dwa przecinek pięć ohmów. dwa przecinek pięć ohmów. Tu jest pięć ohmów i widać, że I dwa to jest dwadzieścia przez V zero przez suma tych dwóch siedem przecinek pięć i to jest i mamy dwa, sześć, siedem amper, który chcieliśmy.